Kochani, witam serdecznie na naszym kanale Świat Kuchni. Dziś zaprezentujemy Wam kolejną naszą realizację, tym razem nieco inną niż ostatnie. Będzie to mała kuchnia w bloku. Zapraszam do oglądania. Nie ulega wątpliwości, że zaprojektowanie kuchni o małym metrażu to ogromne wyzwanie, zarówno dla projektanta, jak i dla osoby, która użytkuje meble. Jest jednak kilka sztuczek, kilka trików, które mogą sprawić, że kuchnia będzie wyglądała estetycznie, ale będzie również funkcjonalna. Świetnym rozwiązaniem jest zastosowanie mebli typowo na zamówienie, na wymiar. Są to meble szyte na miarę. Bardzo ważne jest, żeby w tak małej przestrzeni wykorzystać każdy centymetr. I właśnie tu z pomocą przychodzimy my, Fabryka Mebli Stolkar. Spójrzcie, jak świetnie można zabudować meble do samego sufitu. Ile rzeczy można tam zmieścić. Mile widziany w małych kuchniach jest minimalizm. Słynne mniej znaczy więcej doskonale sprawdzi się w małych przestrzeniach. Gładkie, proste fronty, delikatne uchwyty i jak najmniej dodatków. Kolejnymi sposobami, aby optycznie zwiększyć przestrzeń, jest zastosowanie frontów w połysku oraz oświetlenia. Funkcjonalności w każdej kuchni nadadzą systemy wysuwne. Im więcej koszy cargo, szuflad, tym kuchnia łatwiejsza w użytkowaniu. Dziś razem ze mną w tej przepięknej i przytulnej, aczkolwiek nie za dużej kuchni, jest ze mną właścicielka, pani Mirosława. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę nam powiedzieć, o czym Pani najbardziej marzyła e, przy projektowaniu tej kuchni? Zanim kuchnia powstała, e, na czym Pani najbardziej zależało, żeby właśnie to zna- znalazło się w projekcie? Jaka ta kuchnia miałaby być?
Zależało mi na tym, aby wykorzystać jak największą przestrzeń w kuchni.
Mhm.
Takim rozwiązaniem było wysokie szafki po sam sufit. No i system wszystkich wysuwnych szuflad, dużo blatu.
Mhm. Mhm.
No tak po prostu, żeby było wykorzystana cała przestrzeń.
Mhm. Rozumiem, czyli meble szyte na miarę, co do centymetra wykorzystany każdy kawałek przestrzeni.
Tak, dokładnie, dokładnie. Tak.
A gdyby Pani miała doradzić, podpowiedzieć coś osobom, które dopiero stoją przed podjęciem decyzji, które dopiero planują remont, to co by Pani doradziła?
No myślę, że na pewno pierwsze kroki to skierować do profesjonalistów. Tak jak ja, y,
Mhm. Czyli mieć jakiś swój plan, tak, ale...
tak, tak, miałam w głowie y, swoje plany, moją wizję mojej kuchni wymarzonej, ale jednak y, profesjonalnie y, zaprojektowana kuchnia z uwzględnieniem wszystkich y, szczegółów, szuflad, y, ciągu roboczego.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm, mhm.
Myślę, że no sama bym tego nie stworzyła. Taką firmą, tak jak wy Państwo, no jestem mega szczęśliwa.
Mhm. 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 Rozumiem. Mhm, rozumiem. Yy, I ostatnie moje pytanie. A gdyby miała Pani wybrać jedną rzecz z całej zabudowy kuchenną, taką swoją ulubioną, co by to było?
No myślę, że na pewno blat pod oknem, którego wcześniej nie miałam.
Mhm. Nie było. Mhm.
Tak, no był problem, bo okno jest niżej i nie łączyło.
Mhm. Aha, i zależało Pani, żeby blat wchodził pod okno.
Tak, tak właśnie, żeby było jak najwięcej blatu i ta przestrzeń robocza.
Mhm. Mhm. Jak najwięcej blatu roboczego. Dziękuję ślicznie za tą krótką rozmowę.
Ja również.
Myślę, że w dzisiejszym odcinku pokazaliśmy, że mała kuchnia wcale nie musi być nudna. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, dajcie lajka. Jeśli chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek powiadomień. Do zobaczenia już wkrótce.